A ja jestem cały czas w kominkowym świecie. Tym razem przeniosłem się do tradycyjnych kominków, czyli opalanych drewnem, ponieważ firma SPARTHERM dostała złoty medal poznańskich targów za całą grupę, za całą linię wkładów. I te wkłady są naprawdę fantastyczne. Przede wszystkim mamy kominek zwykły. Możemy wykorzystać, zrobić mogą nam kominek narożnikowy. Może być kominek na przestrzał, czyli vis-a-vis. Są praktycznie nieograniczeni. Jeżeli ktoś z Was chciałby mieć kominek dość nietypowy, nie wiem, palenisko dwumetrowe, jeżeli to tylko jest zgodne z przepisami, oni Wam to zrobią. Chodzi o to, że nie są ograniczeni specjalnymi formami, z których robią wkłady. Ponadto zwróćcie uwagę na estetykę tego kominka. Jest świetnie zrobiony. Jeżeli go tutaj troszeczkę zabudować, to zostaje nam tylko sama szyba widoczna przez domowników i możemy cieszyć się pięknem ognia. Jeżeli pomieszczenie, w którym macie taki kominek, jest małe, nie martwcie się. Przede wszystkim taki kominek może być dość płytki. Poza tym z przodu możecie zainstalować podwójną szybę, która ograniczy Wam jak gdyby dostęp ciepła do pomieszczenia. Ale jeżeli chcecie mieć w domu nahajcowane na maksa, żaden problem. Do takiego kominka dokładacie taką płytę, która nagrzewa się przez dwie godziny, a oddaje ciepło przez sześć. Dlaczego jesteśmy w Poznaniu? Bo to idealne dla poznaniaków. Jaka oszczędność! No niewiarygodne.